Dobry wieczór Państwu. Bardzo się cieszę, że Was widzę. Witam naszych najmłodszych studentów, zarówno Ekonomicznego Uniwersytetu Dziecięcego, jak i Akademii Młodego Ekonomisty w murach Uniwersytetu Ekonomicznego w Katowicach. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, zanim staniecie się studentami, zanim staniecie się naszymi najmłodszymi uczestnikami zajęć, tradycja akademicka nakazuje, żeby złożyć ślubowanie. Dlatego bardzo serdecznie poproszę Was, abyście powstali. Przystępując do społeczności Ekonomicznego Uniwersytetu Dziecięcego oraz Akademii Młodego Ekonomisty, ślubuję uroczyście wytrwale zdobywać wiedzę i rozwijać nowe umiejętności. Przestrzegać zasad życzliwości, tolerancji oraz swobody wyrażania opinii. Z szacunkiem odnosić się do studentów uniwersytetu oraz nauczycieli akademickich i innych pracowników uczelni. Dbać o godność i honor studenta oraz dobre imię Ekonomicznego Uniwersytetu Dziecięcego i Akademii Młodego Ekonomisty. Dziękuję. Po ślubowaniu możecie spocząć. Szanowni Państwo, Uniwersytet Ekonomiczny Dziecięcy oraz Akademię Młodego Ekonomisty rok akademicki dwa tysiące dwunasty dwa tysiące trzynasty uważam za otwarty.